Dobre, nawet niedobre słowo powiedziałam. Epic fail. Będzie albo hit, albo kit. A ty mnie hejtowałeś. Cześć wszystkim. Zaczynamy vlogmas numer 7. Mamy poniedziałek, początek tygodnia. A u kogoś dzień zaczyna się jak zawsze na sportowo.
Cześć wszystkim, dzień na tablecie.
Dzień na tablecie.
Okej?
Zaczynamy. Ziewasz. Lekcję masz, ziewasz.
W. Cześć wszystkim. Za chwilę otworzymy kalendarze adwentowe. Mam W.
Czerwone spodenki dzisiaj.
Widać zmiany, tak?
Dzień dobry, za chwilę będę miała kartkówkę.
Właśnie, wszyscy się pytali, dlaczego Aisha cały czas ma warkocze. No zobaczcie, nie cały czas.
Raz, dwa, raz, dwa.
Ja ćwiczę.
Aisha, idź, będziesz miała kartkówkę za chwilę.
Łysy, łysy zrobili.
Cześć! My tutaj rozmawiamy o tym, że właśnie będzie baner na kanale. To się nazywa baner?
Nazywa się banan.
No właśnie ten baner na kanale, czyli nad miniaturką, nie wiem, logo to się nazywa kanału, nie pamiętam.
Logo, logo tak.
Będzie zmiana. Tak.
Ale kalendarze adwentowe.
Już idę za sekundę. Słuchajcie, było bardzo dużo komentarzy odnośnie naszych gofrów gryczanych, żebym podała przepis, więc po prostu dzisiaj razem z wami nagramy. Tak, Eliasku? Idziemy do Aiszy.
Proszę zapukać.
Kto tu jest? <gasps> Krasnoludek, tak?
I Mikołaj.
Wchodzimy.
Którego dzisiaj mamy siódmy?
Siódmy, poniedziałek siódmego.
A siódmy ktoś zjadł.
Co? Żartujesz?
Mamo, Maja.
Dlaczego Maja? Może tata? Tatuś!
Słucham.
Jadłeś czekoladę od Aiszy, czy nie? Bo ona ma tu puste okienko, wiesz?
Jak? O, w kalendarzu?
Tak.
Oj, oj.
<laughs> Albo tata, albo Maja. Dobra, tutaj mamy co?
Dobra, Barbie.
Barbie, co mamy?
Dzień dobry. Piesek.
Piesek i korony, tak?
Tak.
Piesek?
Gra mi Maja?
Tutaj mamy takich graczy. Słuchaj, co na obiad robimy? U nas nadal nie działa płyta indukcyjna. Krewetki w piecu? No serio. Słuchajcie, działała przez godzinę płyta. Ja już myślałam, że będzie ok. A później znów nie działa. I pisze taki błąd E9. E9 niby tam jakiś błąd w systemie czy coś. Nie wiem, musimy coś z tym robić.
Musi chyba przyjechać jakiś fachowiec, tak?
Nie, ja widzę.
No.
Ja miałam nadzieję, że jednak ona będzie nam działać. Ej, ale dobrze wiesz, dobrze, że teraz ona nam się zepsuła, a nie na przykład na święta.
No.
To by dopiero było.
Albo wtedy wszystko zrobimy w piecu.
Tak, ja już to widzę. A no makowiec, okej.
Tato!
Okay. Kompot w piecu.
Tato!
No.
<laughs>
Tato!
No.
Tato!
Ona wygrywa cały czas.
Ziemniaczki w piecu.
Wygrywa cały czas.
Muszę uczesać Maję, muszę. Słuchajcie, ona po kąpieli zawsze ma takie splecione włosy. W sumie tak jak Aisha. Zobacz, takie wiesz, ma prawie kołtuny. Tak się mówi, kołtuny?
Nie wiem.
Ty как?
Niedźwiedź.
<laughs>
Stop, nie wolno tak.
Jaka
Maja! Tata wygrał!
Nie.
Jak to? Zobaczcie, zobaczcie.
Trzeba jeszcze szukać tutaj.
<laughs> Co wy jesteście, słuchajcie, ale tata znalazł niedźwiedzia.
Niedźwiedź.
Widzisz?
Nie.
Tak, tak.
No.
<laughs> Maja lubi wygrywać.
A co znalazłeś, dobra ty? No.
Chyba wiesz, ona ma taki wiek, że musi wygrać. Tak, Majusia?
No.
Jak ostatnio z Aiszą z tymi grzybkami.
Ona cały czas wygrywa. Wczoraj też.
Ona jest bystra właśnie.
No dawaj.
No dawaj, tata.
Dawaj.
Ja widzę, co u Mai. Maja, ja widzę, co ty masz.
Maja, u ciebie co?
Nic.
Tak, masz konia.
Nic, skąd? <laughs>
<laughs> Czyli tak, robimy gofry. Mamy tu szklankę mąki gryczanej, mleka. My mamy ryżowe, może być normalne mleko, jedno jajko, kilka łyżek cukru kokosowego, może być normalny cukier, pół łyżeczki proszku do pieczenia i dwie łyżki oleju kokosowego. I to w sumie będzie koniec.
Wygrałam! I żeby się do niego posunęła. A potem łapię poduszkę i rzucę.
Dawaj. Magda Gessler.
No tato, dawaj!
To przyniosę statyw.
Czekaj.
Czekajcie, muszę umyć rękę.
Tato, dawaj.
Przyniosłam statyw, będzie dużo lepiej.
Brawo, brawo, Magda Gessler, brawo.
Dobra, ja nie jestem vlogiem kulinarnym. <laughs> Ja gotuję tak na szybko. Muszę roztopić dwie łyżki oleju kokosowego. Zrobię to w piekarniku, ponieważ, jak już mówiłam, płyta indukcyjna nam nie działa.
Już.
Dwie łyżki cukru kokosowego.
Ta-da!
Może być w sumie nawet bez cukru, jeżeli ktoś lubi gofry wytrawne.
A gdzie
Tato, stań, stań,
Co się dzieje u was? Proszek do pieczenia.
Nie, ja przecież widziałam, jak
Słuchajcie, co ja narobiłam.
Borówki do ciasta.
Borówki miały pójść gdzie indziej. Do chia z mlekiem kokosowym. A teraz są <laughs> tutaj! No śmiej się, kto przed chwilą się śmiał? Dobre, nawet niedobre słowo powiedziałam. <laughs> Dobrze, że się nie nagrywało.
Mamo, zdejmij te
Dawaj, szukaj, szukaj.
Ratujemy borówki!
borówki.
Czekaj, muszę uratować te borówki, bo to już nie będzie.
My się bawimy.
A, mama.
Da się to uratować?
Nic nie ma.
<laughs> Słuchaj, wyłapię te wszystkie borówki. Ratować te borówki?
Tak.
Epic fail.
Jak nie mogę znaleźć, to jest godzina? Ja się tutaj...
13:02.
Co? Pewno już angielski się zaczął.
Słuchajcie, tak się dzieje, jak człowiek wszystko...
Jak człowiek zapomina, że ma lekcję.
<laughs> Jak człowiek <laughs> jak człowiek robi wszystko na automacie. A, dlaczego tak? To <laughs> miał być taki fajny filmik. Mój pierwszy, wiesz, pierwszy przepis skończył się niepowodzeniem.
Masakra.
Kurczę, no dlaczego tak? Dlaczego właśnie dzisiaj? Dobra, jestem zła, wiesz co? Nie będę wyłapywać tych borówek, po prostu zrobimy gofry borówkowe i już. No co? Będzie to mój taki
Przepis.
ekskluzywny przepis. Dobra, robimy super ekskluzywny przepis. Tak, Maja? Nie było żadnego epic failu. Maja, bo wiesz, mama dzisiaj musi ratować swoją reputację. Hmm? To jest roztopiony olej kokosowy.
Okej.
Jeszcze troszeczkę.
Dawaj, wlewaj olej.
Brawo, brawo, malucha.
Co? Co za...
Brawo, malucha. Duża sprawa, ja się zadowolony, zobacz.
<laughs> Jak zawsze. Dobra, maluszek musi troszeczkę poczekać.
<laughs>
Słuchajcie, ciasto zostawiamy na 15-20 minut, żeby sobie odpoczęło. Ja zostawię razem z Mają. Maja mi dopilnuje, mam nadzieję. Tak? A ja idę umyć maluszka. Co tam? Znów ziewasz? Ostatnia lekcja? Tak? Jestem cicho. Dobra. Co tam, Maja? Dopilnowane? Ciasto? Wszystko ok? Wszystko gra?
Łapka w górę za Maję gotowe.
Ej, już, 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 Maja, robimy gofry, już, już.
Obubu, obubu, obubu.
Męskie zabawy.
Gofry zabawa.
Opa!
Gofry zabawa.
Zobaczcie,
Nóżka! Ja widzę nóżkę. Jaki Elias zadowolony.
jak ja umiem.
Król.
Widzę, zobaczcie, jak ja umiem.
Maja. Kamerę postawić na statyw.
Opa.
A Maja tu gada.
Kamera umie szpagat robić.
<laughs> Statyw robi szpagat, tak.
No zobaczcie. No zobaczcie, mama robi gofry moja.
Twoja? Twoja mama robi gofry.
Dawaj, dawaj, nalewamy.
Nie wiem, czy widać, czy nie. Mam nadzieję, że wam wszystko widać.
Uj.
Co fuj? A, borówki. <laughs> Właśnie te borówki z Biedronki, no to były trochę zakwaśne.
Nie wolno tak.
Dla mnie okej, a dla dzieci były trochę zakwaśne.
Chyba potrzebujemy Magda Gessler, żeby robił rewolucję w kuchni.
W kuchni? W kucharce.
Tak.
Chciałeś powiedzieć w kuchni. Już. Dobra, zamykamy? Raz, dwa, trzy.
Ja boję się, że co będzie.
Ja też mam.
Nie odejdę już.
<laughs>
Ja idę, bo zaraz wszystko tutaj spali.
Słyszałeś?
<laughs> Prawidłowo ma.
Ja idę, bo zaraz wszystko tutaj się spali. Do widzenia, Maja. Do widzenia.
Prawidłowo, uciekaj Maja.
<laughs>
No chodź, chodź tutaj, tu, chodź.
Dobra, ładnie tak się nabijać z żony, tak?
Pożar.
Wszystko okej, wszystko gra. To tylko borówki się palą. <laughs> Ja się boję nawet sprawdzać.
Mel. Mamo, mam tam tylko 5% baterii.
I co mam robić?
Mama wszystko spaliła! Dobra.
Nie, jest okej. Przewróciłam te gofry. Nawet chyba całkiem jest okej. Nie licząc tego.
Dzień dobry, borówka mama!
<laughs> Jaki on jest poważny.
Dzień dobry, borówka mama.
No ale trudno, nie będę się przecież przejmować tym, że coś poszło nie tak, bo u nas w sumie codziennie coś idzie nie tak, tak? Co mam zrobić? Przecież nie będę nagrywać ze scenariuszem.
No.
Swoje życie to byłoby w ogóle nieciekawe. Ani dla nas, ani dla was. Jest tak, jak jest. Gofry z borówkami. Jeżeli te gofry nie wyjdą, to po prostu pamiętajcie, <laughs> że to musi być bez borówek już. Ogólnie to są bardzo w sumie zdrowe i smaczne gofry.
No.
Maja.
I jeszcze z borówkami od razu.
No to idealnie.
To i
Zastrzyk witamin. Tak, jak coś to wiesz.
Tata chłopak.
No to wiadomo, że tata chłopak, a ty?
Masterchef Junior.
Aisha, ucz się!
Dziewczynka.
Ty dziewczynka. Dziewczynka Maja?
Tata chłopak po prostu.
Dobra, już, już, bo zaraz na pewno nam się spalą jeszcze te gofry.
serduszka różowe dla Mai.
I nawet ładnie to wygląda, zobaczcie. Nie jest źle. Tu trochę nie za bardzo, ale odwrócimy i będzie ok. Zobaczcie, super.
Mama, mogę troszeczkę spróbować?
Spróbuj.
Tutaj.
Powiesz jak smakują gofry. Dobra? <gasps> O, sos box!
Gdzie ty biegniesz? <laughs> On prawie przewrócił softboxa. Eliasku. Zobaczcie, jak się kręci człowiek. No ty jesteś całkowicie już mobilny. Elias. Jesteś wszędzie już. Jak? Dobre? Gofry?
Przepyszne.
Przepyszny, no widzisz, a co mówiłaś?
Blina, blina.
<laughs>
On to jest.
A przed chwilą powiedziałaś bnina. To w jakim języku?
Smaczne.
To jest po arabsku, tak? Bnina, czyli smacznie po arabsku. Mamy kolejne gofry, zobaczcie, jakie ładne. Kłuje się ta choinka, czy nie, Eliasku? Kłóci się z choinką. <laughs> Elias kłóci się z choinką.
Mamo!
Pozar! Zobacz, Maja już zajada.
O, smaczny? Udało się?
A ty mnie hejtowałeś.
Nie.
Tak, tak.
Ja wierzę w moją żonę, że ona dobra kucharka jest.
<laughs> Co?
Przecież żartowałem tylko.
Harry Potter! Dawać jedzenie.
<laughs>
Już idę odrobić pracę domową.
Szybciutko. I co, dobre gofry?
A talerz? Ja nie chcę.
O.
Proszę bardzo. Chociaż ty mnie hejtowałeś.
Dziękuję, żonuś. Dziękuję.
<laughs>
Polecam wam.
Widzisz? Słuchajcie, jeżeli będziecie <laughs> robić takie gofry, to lepiej bez borówek. Jest ok, ale lepiej bez borówek.
Tak!
Słuchajcie, kończymy już na dzisiaj. Idę uczesać Aiszę. Idę uczesać Maję. Siebie też. I chyba wyjdziemy na spacer, bo naprawdę mam coś z głową. <laughs> Nie, muszę po prostu przewietrzyć się, bo naprawdę tak już wszystko na automacie robię.
No.
A w sumie dzisiaj jest słoneczko, więc wyjdę na spacer. I później zmontuję tego vloga. Na spacerze już nie będę nagrywać, bo będzie naprawdę za dużo materiału i później nie będzie mi się chciało montować.
A ja? Choinka zaraz spadnie.
Jak zawsze.
Nie.
Choinka zaraz...
Dziękujemy bardzo, że byliście dzisiaj z nami.
Z nami.
Życzymy wszystkim
Miłego dnia!
Miłego dnia.
Maja. I do zobaczenia
Do nowych vlogów.
<laughs> do nowych vlogmasów.
Pa, pa!
Pa, pa! Ej, Aisha, ja musiałam to zrobić.